Dbanie o zdrowie może czasem przypominać układankę, w której wiele różnych elementów musi idealnie do siebie pasować. I tak jak w przypadku układanki, czasami trudno dostrzec, jak wszystko się ze sobą łączy. W Visera wierzymy, że na każdą zagadkę istnieje rozwiązanie. Zamiast skupiać się tylko na jednym elemencie układanki, robimy krok w tył i patrzymy na całość, na całego człowieka. Nazywamy to triadą dobrostanu, która obejmuje trzy ważne obszary: dobrostan funkcjonalny, energetyczny i emocjonalny. Z perspektywy funkcjonalnej wyzwania związane ze zdrowiem postrzegane są jako zakłócenia we współpracy części i systemów organizmu. Dobrostan energetyczny odnosi się do tego, jak energia przepływa przez ciało w uporządkowany sposób, a emocje są zakorzenione w naszych ciałach fizycznych i dostarczają ważnych wskazówek podczas rozwiązywania zagadki zdrowotnej. Dzięki Visera możemy zmierzyć każdy element układanki, zobaczyć, jak są ze sobą powiązane i ustalić, gdzie brakuje poszczególnych części. Aplikacja Visera potrafi ocenić, jak organizm radzi sobie ze stresem i mierzy reakcję ciała na różnorodne fizyczne, emocjonalne i środowiskowe markery biologiczne, a następnie możemy zalecić produkty i usługi na podstawie unikalnych reakcji organizmu. To jak odnalezienie brakującego elementu układanki. Nagle wszystko zaczyna mieć sens, a kiedy mamy pełny obraz naszego zdrowia, możemy działać bardziej proaktywnie, aby zachować dobrą kondycję. Zdobądź więc brakujące elementy, których potrzebujesz, aby stworzyć piękny obraz zdrowia. Aby dowiedzieć się więcej, odwiedź visera kropka com.